Ogólnie ćwiczymy dwa razy po dwadzieścia minut, tak gdzieś tu wyjdzie. I mamy wszystko.
Jarku, jak nastawienie przed meczem? Z kim gramy i jaka pogoda?
Gramy z zespołem rumuńskim. Nastawienie jest fantastyczne. Pomimo tego, że wieje bardzo mocno i deszcz cały czas pada, można powiedzieć przez cały dzień. Co, trzeba grać ziemią, bo piłka będzie płatać figle w powietrzu. Dokładnie, trzeba będzie grać ziemią.
Niedziela, godzina dwunasta. Słońce, warunki niesprzyjające.
Czego możemy się tutaj dzisiaj spodziewać? Są ciężkie warunki.
No zobaczymy, jak to wyjdzie. Są ciężkie, pada deszcz, mokro, szybko piłka będzie chodzić. Fajne boisko, fajne warunki. Zobaczymy.
A co wiemy o rywalu? Ciężki?
Ciężki, w sensie no gra w pierwszej lidze rumuńskiej, jest w środku tabeli. Na pewno to będzie wartościowy sparing, żeby się sprawdzić.
Panowie, mądrze, z planem, ale k***a, czas już myślimy k***a, o tym, co przed nami i wdrażamy te elementy. Zaufanie do siebie, k***a, piłka, zapi***amy. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Dogrywaj!
Panowie, warunki są jakie są, ale zasady. Zasady do przerwy momentami były zachowane, momentami nie, powiemy sobie o tym. Ale cały czas kontynuujemy i próbujemy to robić. Swoje zasady gry. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Skąd to?
Yy, Dostałem od chłopaków, od Maria i Maćka Gajowego.